Witajcie w ciemniejszej stronie YouTube, na kanale Creepy kropka P L. Zanim zanurzycie się w dzisiejszą opowieść, zostawcie lajka pod tym filmem i zasubskrybujcie kanał, jeśli lubicie, gdy coś nie daje wam spokoju jeszcze długo po wysłuchaniu. To tylko chwila, ale może sprawić, że kolejne mroczne historie znajdą was same. Dziś mam dla was opowieść, która powoli wślizguje się pod skórę. Nie ma tu krzyków, tylko szept. Nie ma potworów pod łóżkiem, tylko coś, co już tam jest, czekając, aż zgaśnie ostatnie światło. Zanim zanurzymy się razem w mrok tej opowieści, napiszcie w komentarzu pod filmem, w jakim mieście nas słuchacie i która godzina towarzyszy wam w tej chwili. Czy to późna noc, kiedy świat milknie, a cienie zaczynają szeptać? Czy może świt, który niesie ze sobą resztki koszmarów? Wasze odpowiedzi pomagają budować tę niesamowitą, wspólną atmosferę grozy. A teraz weźcie głęboki oddech, zgaście światło i przygotujcie się na to, co nadchodzi. Gotowi? No to zaczynamy. Tytuł: ApokalipsaZombie. Ostatni bastion. Nikt nie spodziewał się, że koniec świata zacznie się w samym sercu Polski. Jeszcze kilka dni wcześniej życie w Warszawie toczyło się normalnym rytmem. Tramwaje jeździły po alejach jerozolimskich, dzieci biegały po parkach, a turyści fotografowali Zamek Królewski i Pałac Kultury. Jednak w noc pierwszego listopada, dokładnie o północy, ziemia zaczęła drżeć. W pierwszej chwili wydawało się, że to tylko niegroźny wstrząs, ale zaraz potem nastąpiło coś, co zburzyło całą rzeczywistość. Ziemia otworzyła się, a z grobów zaczęły wychodzić ciała. Najpierw pojedyncze, potem całe fale martwych, którzy nie powinni nigdy powrócić do świata żywych. Źródłem tej tragedii była katastrofa naukowa. Kilka miesięcy wcześniej, w wielkiej tajemnicy, rząd prowadził eksperyment związany z nowym rodzajem energii. Naukowcy pracowali nad technologią mającą wzmacniać pola elektromagnetyczne i zasilać całą sieć elektryczną kraju.
Kompleks badawczy znajdował się pod Warszawą, tuż obok głównych nekropolii. Tam, w ukrytych laboratoriach, testowano reaktor zdolny emitować fale o ogromnej mocy. Coś jednak wymknęło się spod kontroli. Nieprzewidziane promieniowanie przedarło się w głąb ziemi i obudziło to, co dawno miało spoczywać w ciszy. Energia przeniknęła do kości, do wyschniętych mięśni i do pustych oczodołów, dając im bluźniercze życie. Warszawskie Powązki stały się epicentrum koszmaru. Pierwsze godziny były chaotyczne. Ludzie, którzy mieszkali w pobliżu cmentarzy, wybiegali z domów w panice. Krzyczeli, że widzą swoich bliskich, którzy powstali z ziemi, ale zamiast uścisku dawali im kły i szpony. Każdy, kto został ugryziony, w krótkim czasie zmieniał się w kolejnego potwora. Apokalipsa rozlała się błyskawicznie. O świcie pierwsze oddziały wojska pojawiły się w stolicy. Żołnierze ustawili posterunki przy mostach i głównych arteriach, próbując powstrzymać hordę. Na ulicach rozległy się serie karabinów, a huk dział rozbrzmiewał echem między blokami. Ale nieumarli nie znali strachu ani bólu. Szli naprzód, ignorując rany i padając tylko wtedy, gdy pocisk przebijał czaszkę. Warszawa zamieniła się w pole bitwy. W alejach jerozolimskich płonęły samochody, a barykady z autobusów zatrzymywały na chwilę potwory. Ludzie bronili się desperacko. Ktoś rozwiesił stalowe linki między latarniami, które przewracały zombie niczym kukły. Inni oblewali ulice benzyną i podpalali całe grupy, które zamieniały się w płonące wrzaski. Największą twierdzą w mieście stał się Pałac Kultury i Nauki. Tam zgromadzono setki cywilów i resztki wojska. Budynek otoczono workami z piaskiem, ustawiono karabiny maszynowe na balkonach, a snajperzy czuwali na najwyższych piętrach. Nocą stolica przypominała piekło. Niebo rozświetlały wybuchy, a jęki martwych mieszały się z hukiem strzałów i krzykami rannych. Każda dzielnica walczyła o życie. Na Pradze barykady z tramwajów zatrzymały falę, która ruszyła z cmentarzy bródnowskich. W Ursusie ciężarówki ustawione na osiedlowych ulicach zamieniły całe osiedla w twierdze. Widziano młodych chłopców rzucających koktajle Mołotowa z dachów, strażaków prowadzących ludzi przez płonące kamienice i rodziny, które kryły się w piwnicach, z nadzieją, że potwory ich nie odnajdą. Wojsko zaczęło organizować pułapki. Na placu bankowym wciągnięto hordę w korytarz ulic i wysadzono całe kwartały budynków, grzebiąc setki stworów pod gruzami.
Było to pierwsze zwycięstwo, które dało nadzieję, że ta wojna może zostać wygrana. Dowództwo przejął pułkownik Andrzej Rak. To on rozkazał otoczyć cmentarze rowami i wieżyczkami, z których ostrzeliwano wychodzące stwory. Kiedy zombie wpadały do pułapek, rozrywano je granatami i spalano miotaczami ognia. Lecz główne gniazdo na Powązkach wciąż wyrzucało nowe fale, jakby ziemia nigdy się nie kończyła. Piątego dnia wojny w podziemiach Stadionu Narodowego zebrał się sztab. Naukowcy wyjaśnili, że w centrum kompleksu badawczego wciąż działa rdzeń energetyczny, który emituje fale ożywiające martwych. Jedynym sposobem było zniszczenie go. Plan zakładał przedarcie się przez hordy i wysadzenie urządzenia, nawet kosztem życia. Wieczorem cała Warszawa przygotowywała się do decydującego starcia. Żołnierze sprawdzali broń, cywile znosili kanistry z benzyną i amunicję, a ochotnicy żegnali się z rodzinami. Nad miastem unosił się dym, a z daleka słychać było niekończący się jęk. Stolica drżała, ale w tej ciemności rodziła się nadzieja. Atak rozpoczął się o świcie szóstego dnia. Cała Warszawa pogrążona była w dymie i popiele, ale wśród ruin tliła się nadzieja. Kolumny czołgów i transporterów opancerzonych ruszyły mostem Poniatowskiego, który został oczyszczony poprzedniej nocy przez grupę saperów. Piechota poruszała się za nimi, a cywile, którzy zdecydowali się pomóc, nieśli amunicję, paliwo i zapasy. Każdy wiedział, że to będzie decydująca bitwa. Albo uda się zniszczyć źródło skażenia, albo cała Polska pogrąży się w mroku. Już na początku natarcia horda uderzyła z siłą, która mogła zmiażdżyć każdą obronę. Tysiące zombie nadciągało ze strony Powązek. Ich wrzaski niosły się echem przez pół miasta. Żołnierze strzelali seriami, a pociski rozrywały gnijące czaszki. Jednak za każdym upadającym trupem nadciągały kolejne dziesiątki. Huk strzałów mieszał się z jękami i rozdzierającym odorem rozkładu. Na Żoliborzu przygotowano zasadzkę. Ulice obstawiono beczkami z benzyną i podłączono je do detonatorów. Gdy pierwsza fala martwych wdarła się między budynki, beczki eksplodowały, a całe hordy zajęły się ogniem. Płomienie oświetlały twarze walczących, a krzyki mieszały się z dźwiękiem płonącego asfaltu. Mimo ogromnych strat potwory parły dalej, jakby nie znały bólu ani lęku. Na Woli wysadzono całe bloki mieszkalne, by stworzyć bariery. Ludzie płakali, widząc jak ich domy znikają w eksplozjach, ale wiedzieli, że to jedyna droga do przetrwania.
Z piwnic wyciągano rannych i dzieci, które przenoszono do bezpiecznych punktów. Strażacy walczyli ramię w ramię z żołnierzami, a cywile stawali się wojownikami. Najbardziej dramatyczny bój rozegrał się na ulicach prowadzących do kompleksu badawczego. Tam zebrała się największa horda. Zombie były tak liczne, że zdawało się, iż ziemia faluje. Walka trwała bez przerwy. Artyleria waliła w kolejne kwartały, zamieniając je w krater, a snajperzy zdejmowali tych, którzy wyróżniali się niezwykłą siłą i szybkością. Naukowcy nazywali ich mutantami, efektem ubocznym promieniowania. Te istoty były jeszcze bardziej przerażające. Ich ciała były grubsze, ich ruchy szybsze, a ugryzienia bardziej zabójcze. Żołnierze walczyli do ostatniego naboju. Kiedy brakowało amunicji, sięgali po bagnety, siekiery i łomy. Wielu ginęło, ale każdy wiedział, że ich ofiara opóźnia marsz potworów. Cywile organizowali prowizoryczne barykady z samochodów, lodówek i wszystkiego, co znaleźli. Kobiety podawały butelki z benzyną, a dzieci nosiły meldunki między oddziałami. Pułapki działały w całym mieście. Na Pradze wciągnięto hordę w tunel kolejowy i zawalono go ładunkami, grzebiąc setki potworów. Na śródmieściu ustawiono wieżyczki strzelnicze, które kosiły nieumarłych całymi seriami. Widziano, jak młody chłopak, ledwie siedemnastoletni, wskoczył na dach autobusu i zaczął rzucać granaty w tłum, ratując oddział żołnierzy. Zginął chwilę później, porwany przez ręce zombie, ale jego czyn zapamiętano jako symbol odwagi. Pułkownik Andrzej Rak z garstką ludzi przedostał się wreszcie do wnętrza kompleksu badawczego. Korytarze były zawalone gruzem, na ścianach widniały ślady walk i krwi. W półmroku migotały lampy awaryjne, a w powietrzu unosił się smród spalenizny i zgnilizny. W głębi kompleksu znajdowało się urządzenie przypominające pulsujące serce. Emitowało fale, które rozchodziły się po całym mieście. Naukowcy mieli rację, to ono było źródłem plagi. Żołnierze ustawili ładunki wybuchowe wokół rdzenia, ale nim zdążyli je uzbroić, horda wdarła się do środka. Rozegrała się ostatnia, desperacka walka. Strzały odbijały się od ścian, a wrzaski wypełniały korytarze. Walczono wręcz z nożami i bagnetami. Jeden z żołnierzy rzucił się z granatem w sam środek potworów, poświęcając życie, by dać innym kilka sekund. Rak, ciężko ranny, trzymał detonator w drżącej dłoni. Spojrzał na swoich ludzi i powiedział: Warszawa musi żyć. Eksplozja była potężna. Całe miasto zadrżało, a fala uderzeniowa przetoczyła się przez ulicę. Jasne światło rozświetliło niebo jak błyskawica. W jednej chwili zombie padły na bruk. Martwe ciała znów stały się tylko bezwładnymi ciałami. Cisza spłynęła na zrujnowaną stolicę. Warszawa ocalała, choć zapłaciła straszną cenę. Setki tysięcy ludzi zginęło, całe dzielnice leżały w ruinie, a w powietrzu unosił się popiół. Jednak Polska przetrwała. Ludzie wychodzili z kryjówek, obejmowali się, płakali i nie wierzyli, że koszmar dobiegł końca. Oficjalnie uznano, że przyczyną apokalipsy była katastrofa w reaktorze. Rząd przysiągł, że podobny eksperyment nigdy się nie powtórzy. Ale pamięć o tych dniach przetrwała. Wspominano bohaterów, którzy oddali życie. Ulice, na których rozgrywały się najcięższe bitwy, otrzymały nowe nazwy. Plac Bankowy przemianowano na Plac Bohaterów, a na murach Pałacu Kultury wyryto słowa: Warszawa żyje, bo walczyła. Mówiono, że nocą na cichych ulicach można czasem usłyszeć echo dawnych jęków i stukot kroków. Niektórzy wierzyli, że gdzieś, w zapomnianych tunelach pod miastem, wciąż leżą resztki promieniującego rdzenia. Ale tego dnia, szóstego dnia apokalipsy, Warszawa wygrała, a Polska została ocalona.
Na ulicach płonie noc, Warszawa krwawi wśród ruin i dymu. Głosy milkną, a echo drży. Czuję strach, lecz wciąż idę w mroku. Ostatni bastion w nas. Nie poddamy się, choćby przyszła śmierć. Z popiołów rodzi się blask. Ocalimy to, co jeszcze żyje w sercach. Ostatni bastion w nas. Nie poddamy się, choćby przyszła śmierć. Z popiołów rodzi się blask. Ocalimy to, co jeszcze żyje w sercach. Z grobów wyszły cienie złe, rozdzierają ciszę swym zimnym krzykiem. Kroki żołnierzy wciąż niosą się, choć nie wiemy, kto jutro zostanie. Ostatni bastion w nas. Nie poddamy się, choćby przyszła śmierć. Z popiołów rodzi się blask. Ocalimy to, co jeszcze żyje w sercach. Ostatni bastion w nas. Nie poddamy się, choćby Przyszła śmierć, z popiołów rodzi się blask. Ocalimy to, co jeszcze żyje w sercach. Zasadzki w mroku, ognia żar. Każdy oddech to walka o chwilę, lecz w oczach płonie iskrą dar, że zwyciężyć potrafi nadzieja. Ostatni bastion w nas. Nie poddamy się, choćby przyszła śmierć. Z popiołów rodzi się blask. Ocalimy to, co jeszcze żyje w sercach. Ostatni bastion w nas. Nie poddamy się, choćby przyszła śmierć. Z popiołów rodzi się blask. Ocalimy to, co jeszcze żyje w sercach. Gdy Warszawa powstanie znów, a cisza przykryje krzyk martwych pól, będziemy pamiętać tamten dzień, kiedy serce przetrwało piekielny cień. Ostatni bastion w nas. Nie poddamy się, choćby przyszła śmierć. Z popiołów rodzi się blask. Ocalimy to, co jeszcze żyje w sercach.
I to już koniec dzisiejszej historii. A przynajmniej tak się wydaje. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję. Nie każdy potrafi zmierzyć się z tym, co czai się w ciemnościach i nadal spać spokojnie. Jeśli ta opowieść przyprawiła cię o ciarki, zostaw lajka. To znak, że chcesz więcej. Zasubskrybuj Creepy kropka p l, by nie przegapić kolejnych mrocznych historii, które tylko czekają, by wślizgnąć się do twojej głowy. A jeśli wciąż masz odwagę, sprawdź inne opowiadania na kanale, bo strach to dopiero początek. Dobranoc, o ile uda ci się zasnąć.